Mamy chodnik na Żelechowej, który zniknął.
Ale ja go cały czas widzę, więc jak to zniknął?
No tak zniknął, że niby w planie miejscowym, w planie miejscowym, w planie zagospodarowania przestrzennego, mniej więcej tędy do Grzymińskiej, której budynki widać naprzeciwko, jest zapisany ogólnodostępny ciąg pieszo-rowerowy. Moim zdaniem dosyć istotny, bo po pierwsze dosyć wygodnie łączy obydwie ulice, mniej więcej w środku jej, w środku ich długości. Po drugie, to było dobre dojście do przystanków komunikacji miejskiej dla mieszkańców, którzy teraz muszą krążyć opłotkami po terenach albo jednej wspólnoty, albo powyżej drugich wspólnot. I, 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 i tak to wygląda. E, tutaj doszło do wykorzystania przez e, inwestora e, sytuacji nieuregulowania e, prawnego. E, mianowicie były przeprowadzane zmiany miejscowego planu i w okresie, kiedy plan był projektowany i tak dalej, został teren zagrodzony, chodnik został rozebrany, powiatowy inspektor nadzoru rozłożył rączki. Potem do końca, do, do dokończenie tego, tego wejścia nowego sąsiada na dzielnicę, to są właśnie te pnie, które tutaj zostały. To były piękne drzewa.
O, podejdźmy może dalej.
Tu,
Pokażemy, jak chodziliście do tej pory. Czyli tutaj było jak było, ale, ale było.
tak. Ale było, tam był basen przeciwpożarowy i tutaj...
Tutaj były dwa całkiem, widzę, spore drzewa.
Oho.
E, Okej. I, i za tym płotem było dalej przejście.
Tak, był chodnik, który, którym tutaj mniej więcej tak po osi wzdłuż tego ogrodzenia szkoły. On chyba nawet bliżej od tego chodnika, tędy gdzieś przebiegał. Można było przejść wygodnie, swobodnie.
A, tu jeszcze kolejne pniaki.
Tak, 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 dokładnie. Także no niestety tutaj e, mieliśmy wygodniej, mamy teraz mniej wygodnie. Jesteśmy na Dębogórskiej, a na chodniku, który tam dalej prowadzi właśnie do, do pętli tramwajowej. No i ten chodniczek, miejscami już płytki są takiej średniej jakości, to nawet stąd widać, że tam mamy taki kawał zniszczony. No w każdym razie część chodnika, część chodnika wymaga naprawy, ale tej naprawy nie można wykonać. Czemu nie można wykonać tej naprawy? Tu już zbliżamy się do takiego fragmentu, gdzie matka ze spacerówką to już by tak miała trochę, nie?
Mhm.
Wygodnie chyba. O, tu widać, tu widać, tu widać, dalej widać. No i dobra, no i, i zgłaszasz e, prośbę do urzędu. E, ten chodnik, to, ten kawałek najgorszy, weźcie, wymieńcie płytki, naprawcie, zróbcie coś z tym. No i dostajesz odpowiedź. Ten chodnik nie jest z D I T M-u.
Mało tego, nie leży w pasie drogowym. No nie możemy ci, chłopie, pomóc. No to następne pytanie, to czyj jest? No jest Miejskiego, Miejskiego Funduszu Pożyczkowego, bodajże tak się nazywa ta instytucja, i przynależy do tej działki. No, a ta działka z kolei jest zastawem jednej z miejskich inwestycji, czy gwarancją jednej z miejskich inwestycji. I tak, tak wygląda sytuacja, tak można się starać o, o, o wyremontowanie ilu? Łącznie pięćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów chodnika. Nie chodzi o luksusy, nie chodzi o polbruk, e, a już tym bardziej o płyty marmurowe. Po prostu zwykłe naprawy takie miejscowe. I żeby nie było, mijają nas piesi, chociaż niby życia na północy nie ma, nie? Jedna z takich e, dosyć ruchliwych pętli, węzeł przesiadkowy. Ludzie się przesiadają z, z kilku relacji autobusowych na, na relacje tramwajowe. To już straciło swoją funkcjonalność nawet w ujęciu a, samej komunikacji miejskiej. Jak widać, e, na ulicy został wyprowadzony przystanek autobusowy, który no praktycznie w momencie, kiedy przyjeżdża tutaj autobus, robi takie niespodziewane zwężenie ulicy. I najgorsze jest to, że to zwężenie jest praktycznie zaraz za, za łukiem drogi. Tam mamy łuk drogi, wyjeżdżają samochody i właściwie tylko na przestrzeni pięćdziesięciu, siedemdziesięciu, może stu metrów można zareagować, czyli na przykład próbować zmienić pas, żeby ominąć autobus stojący na przystanku. Przystanek został wyprowadzony dlatego, że mamy tutaj pewien konflikt. Przedsiębiorstwo komunikacyjne nie może sobie poradzić z takim barem, który ma tutaj część swojej działki. On ją kiedyś grodził łańcuchami. Z kolei ta działka, jej kształt, jej granica ogranicza wyjazd autobusów ze wszystkich peronów. Dlatego sześćdziesiątka siódemka trafiła na ulicę. Z takich rzeczy jeszcze, które stwarzają zagrożenie e, już stricte dla pieszych, no to jest właśnie przejście z tej relacji autobusowej na relację tramwajową. Teraz może tego tak nie będzie widać, ale w godzinach szczytu a dość często przebiegają tędy ludzie. No i tu mamy całą sytuację w tej chwili na tym kadrze, na tym ujęciu. Tylko mówię, natężenie o poranku jest zdecydowanie większe.
Optymalizacja wiatowa. Na jednym peronie wiata jest, na drugim peronie wiaty nie ma.
I jeszcze jedna optymalizacja wiatowa.
Tak, jeszcze jedna optymalizacja wiatowa.
Tu wiata jest?
Wiata do osiemdziesięciu, sześćdziesiąt siedem nie, bo...
Nie ma. Nie ma. Optymalizacja wiatowa, część trzecia.
Część trzecia, tak jest. Jedziesz do centrum i jedziesz jak gość. Wracasz z centrum, wracasz do dzielnicy patologicznej. Proszę bardzo, przystanek bez wiaty. Chcesz pod wiatę, idź se tam.